Miło mi Was e, powitać na spotkaniu z Olimpijką, z panią Katarzyną Dydek.
Po pierwsze, bardzo, bardzo gorąco chciałam Wam podziękować za to, że mnie tu zaprosiliście. Kto mnie tu zaprosił? Wszyscy? Czy tylko pani pedagog mnie tu zaprosiła, czy dzieci też?
Ja.
I ty mnie zaprosiłaś, ale się cieszę wtedy, że przyjechałam. Oczy jakim trzeba być?
Silny.
Silnym, mocnym. Co jeszcze trzeba mieć w głowie najwięcej? Takiego zaparcia, nie? Że muszę.
Waleczności.
Waleczności, właśnie. I dzisiaj przyszłam do Was, przyjechałam w takim serdaczku, to jest taka kamizelka. Yy, trochę stare to już jest, starsze od Was. dwa tysiące, no właśnie. Wy, kto się urodził? No wszyscy się urodziliście po roku dwutysięcznym, prawda? Bo nawet piąta, szósta klasa, no właśnie, mamy dwa tysiące czternasty, więc ta kamizelka jest dużo starsza od Was. To jest z dwutysięcznego roku, którą właśnie reprezentacja Polski i to z każdej dyscypliny dostała taką właśnie kamizelkę. Nie tylko taką kamizelkę, ale ja akurat przyszłam do Was w, tej, w tej kamizelce. Wybiegamy i słuchajcie, w połowie drogi już na to boisko każda z nas miała takie kolana. Z wrażenia po prostu nie potrafiłyśmy powstrzymać też łez. Naprawdę, bo całe trybuny to było biało-czerwone.